Dwie godziny po swoich sąsiadach z Jagiellońskiej do świątecznej uczty przystąpili mieszkańcy osiedli Sobieskiego i Młodych. Wcześniej spożyli jednak muzyczny aperitif.
To już jest w tradycji naszej, że każde spotkanie bożonarodzeniowe, jak i wielkanocne jest urozmaicone taką artystyczną oprawą, taką coś dla ducha. I w tym roku na tą Wielkanoc pani Małgosia Masalska-Gudejko da krótki taki występ.
Artystka zrobiła to zresztą nie po raz pierwszy i nie po raz pierwszy sprawiła obecnym dużą przyjemność. O pozostałe miłe doznania zadbali już osiedlowi radni i pracownicy spółdzielczej administracji.
Potrawy są wszystkie samodzielnie, oprócz wędliny, która jest kupiona, bo nawet ciasta są pieczone przez nas, przez członków Rady.
W tej sytuacji specjalni goście imprezy mogli już tylko okrasić wszystko dobrym słowem i tak też skwapliwie uczynili.
Myślę, że ja sobie też na to pozwolę i w imieniu starosty Jana Grabca i Zarządu Powiatu Legionowskiego chciałbym Państwu życzyć serdecznie, żeby to były święta spokojne, zdrowe, radosne i żeby dały to odnowienie, na które wszyscy podczas tych świąt czekamy.
Prezydent miasta zamiast o sferze duchowej wspomniał o materialnej, bo i pod tym względem jego zdaniem seniorzy mają się z czego cieszyć, na przykład brakiem troski o efekty ostatnich poczynań rządu.
Ta reforma emerytalna już państwa nie dotyczy, także spokojnie, już wam nie podwyższą. Znaczy nie, emeryturę to wam na pewno podwyższą, ale wieku emerytalnego już nie.
Tak pokrzepieni spółdzielcy mogli więc w spokoju oddać się temu, co w ich spotkaniach jest najważniejsze. Już na pierwszy rzut oka było widać, że w rozmowach i wspólnym posiłku odnajdują to, czego w codziennym życiu często im brakuje. Organizatorzy robili zaś wszystko, żeby ta niezwykła chwila trwała jak najdłużej. Także w przypadku jajeczka w scenie 210 bardzo pomocni okazali się darczyńcy, zwłaszcza ci, którzy gospodarczym dołkiem nic a nic się nie przejęli.
Mamy takich sponsorów, którzy jeszcze chyba tego kryzysu nie odczuwają, ponieważ na tym samym poziomie nas finansują. Natomiast może troszeczkę jest tego mniej, z tego względu, że ceny są trochę wyższe.
Spoglądając na stoły, owego mniej dostrzec się jednak nie dało i oby podczas spółdzielczego świętowania tak było już zawsze.